Miasto Sochaczew i ja osobiście jako jego burmistrz w 200. rocznicę narodzin Fryderyka Chopina, wydarzenia najwyższej rangi nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie, pozdrawiamy serdecznie burmistrzów miast Santander i Oviedo w Hiszpanii, członków Stowarzyszenia 100 Miast dla Pokoju. Życzymy im pozytywnej i owocnej współpracy instytucjonalnej i społecznej we wszystkich możliwych dziedzinach. Przesyłamy również pozdrowienia dla komitetów honorowych miast Santander i Oviedo, aby podjąć z nimi działania, które mogą być korzystne dla naszych miast na drodze do budowania kultury pokoju. Gratulujemy burmistrzom tych siostrzanych hiszpańskich miast otrzymania nagrody Pax Urbis, którą otrzymało i nasze miasto Sochaczew w tym roku. Przyjmujemy ją jako zobowiązanie wobec naszych mieszkańców, jako świadectwo dla innych miast w Polsce i na całym świecie. Pozdrawiam serdecznie.